Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam krok po kroku, jak wykonać makijaż, który zwyciężył w tym tygodniu w głosowaniu na makijaż tygodnia. Jest to troszeczkę inna wersja, moim zdaniem troszeczkę ulepszona. Tamta wersja troszeczkę mi się nie podobała, zauważyłam dopiero po zrzuceniu zdjęć na komputer, że niestety były tam niedociągnięcia, dlatego ta wersja jest troszeczkę inna, moim zdaniem lepsza, mam nadzieję, że Waszym zdaniem również. Także jeżeli interesuje Was, jak taki makijaż wykonać, to zapraszam do oglądania. Na powiece nałożyłam już bazę pod cienie. Kolejnym krokiem będzie nałożenie takiego cienia w kremie. To jest cień z firmy Number 7. Nazywa się Stay Perfect Eye Mousse w odcieniu Pewter. I nałożę go palcem na powiekę ruchomą. Kolejnym krokiem będzie nałożenie srebrnego cienia. To jest akurat cień z firmy Yaby w odcieniu Silver Dust. I nałożę go płaskim pędzelkiem na ten cień, który nałożyłam przed chwilą. Teraz tym samym pędzelkiem, tylko odwrócę go na drugą stronę, nałożę cień z Inglota. To jest cień AMC Shine numer 18 i nałożę go w zewnętrznym kąciku. I teraz obracając pędzelek, możemy tę granicę cieni dokładnie rozetrzeć. Po prostu wklepując na granicy raz ciemniejsze srebro, raz jaśniejsze srebro. Następnie użyję takiego pędzelka kulki, to jest pędzelek z firmy Crown Brush. I użyję cienia Pearl z Inglota numer 428, to jest taki bardzo ładny odcień granatu. I nakładam go w zewnętrznym kąciku. Najpierw po prostu staram się wyznaczyć kształt. Rozcieraniem zajmę się później. Rysujemy taki kształt litery V na początku. I teraz wyciągam go też do wewnętrznego kącika. I kolistymi ruchami zaczynam rozprowadzać ten cień do góry. Następny krok będzie to użycie czarnego cienia takim małym pędzelkiem kulką. To jest akurat Crown Brush numer C431. Używam cienia czarnego z paletki Sleek. I nakładam go tutaj w samym zewnętrznym kąciku kolistymi ruchami. I teraz pędzlem do rozcierania rozcieram granicę tego granatowego cienia.
W wewnętrznym kąciku wrócę do tego pierwszego cienia srebrnego z Yaby, który nakładałam, Silver Dust, i rozcieram go tym samym pędzelkiem, nakładam go tutaj, pokrywając się lekko z granatem. Teraz, żeby jeszcze dokładniej rozetrzeć granicę tego granatu górną, nałożę taki cień z Inglota, to jest 390, cień matowy, i nałożę go skośnym pędzelkiem tutaj na górnej granicy cienia granatowego. A pod łuk brwiowy tradycyjnie nałożę cień 353 z Inglota, cień matowy, i nałożę go pędzelkiem z Inglota 7FS. Czas na dolną powiekę. Zacznę od nałożenia kremowego cienia, to jest Estée Lauder Double Wear Stay in Place Shadow Cream numer 08 Blue Velvet i nałożę go skośnym syntetycznym pędzelkiem na dolną powiekę. A teraz wrócę do cienia 428 z Inglota i innym skośnym pędzelkiem nałożę go na ten cień kremowy, który nałożyłam przed chwilą. A w wewnętrznym kąciku nałożę srebrny cień z Yaby Silver Dust. Delikatnie rozcieram tutaj granice. Czas na narysowanie kreski. Dzisiaj użyję do tego eyelinera żelowego z Physicians Formula, z takiego trio dla niebieskich oczu i pędzelka z Maybelline. Kreski nie będę wyciągać, ona powinna ładnie tutaj się stopić z granatem, który jest w zewnętrznym kąciku. Kolejnym krokiem będzie nałożenie czarnej kredki na linię wodną. Ja użyję kredki Avon Super Shock. Można oczywiście nałożyć kredkę jasną. Mi jakoś tutaj bardziej do tego makijażu pasuje jednak czarna kredka.
Nie dociągam jej do samego wewnętrznego kącika, bo przy mojej budowie oka niestety to nie wygląda zbyt dobrze, dlatego zostawię ją mniej więcej tak. A ostatnim krokiem będzie podkręcenie oraz wytuszowanie rzęs. Do wytuszowania rzęs użyłam dzisiaj połączenia tuszu Rimmel Extra Wow Lash jako pierwsza warstwa oraz CoverGirl Lash Plus Fusion jako warstwa druga. A oprócz tego na twarzy mam jeszcze podkład z Maybelline Affinitone, dosyć dużo, ponieważ chciałabym, żeby naprawdę moja twarz była dobrze przygotowana i żeby to krycie było w miarę dobre, ponieważ jest to makijaż wieczorowy, mocne oczy mogą podkreślić wszelkie niedoskonałości. Oprócz tego bronzer z Kobo, Ideal Cover Makeup w odcieniu Suntan. Następnie odrobina różu z Inglota, to jest numer 91. Lekko przypudrowałam twarz pudrem MAC Prep and Prime, ale tylko tutaj w strefie T. A następnie nałożyłam jeszcze lekko odrobinę rozświetlacza. To jest Tarte Amazonian Clay Shimmering Powder w odcieniu Champagne. Tak wygląda. A na ustach mam dzisiaj moją ulubioną ostatnio szminkę z firmy Clarins. To jest szminka, która nazywa się Rouge Prodige numer 105 Peach Sorbet. A do tego odrobina błyszczyku z firmy Mirenesse 3D Gloss w odcieniu 03 La Nude. Na moim blogu jak zwykle znajdziecie listę użytych kosmetyków oraz więcej zdjęć makijażu. Ja tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia.